Pogrzeb mojej mamy odbył się tydzień temu i właśnie dowiedziałem się, że trumna była pusta. Martwa przed naszymi drzwiami. Tak znaleziono moją matkę pewnego wrześniowego ranka. Policja mówi, że to morderstwo. Nie ma nikogo, kogo można by obwinić. Patrząc wstecz, powinienem był brać znaki na poważnie. Moja matka ciągle patrzyła przez okno w stronę lasu. Obgryzała nerwowo paznokcie. Sprawdzała drzwi po kolacji, czy są zamknięte. Ojciec i ja uznaliśmy to za paranoję. Na jej ciele nie było ran. Została uduszona. Mój świat rozpadł się. W tamtym czasie nie myślałem, że może być gorzej, ale nie mogłem się mylić bardziej. Śmierć matki była najmniejszym z problemów. Gdy tamtego ranka wyszedłem po listonosza, poczułem pustkę w żołądku. To uczucie nie zniknie. Noc przed pogrzebem usłyszałem pukanie. Zaczęło się o 22. Puk, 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 puk. Dźwięk dochodził od okna. Na początku myślałem, że to gałąź, potem, że sprawca. Całe ciało mi stężało. Poczułem serce bijące w piersi. Zdarłem zasłony. Za oknem tylko podwórko i zarys lasu. Wróciłem do snu. Rankiem modliłem się, by pogrzeb przebiegł normalnie. Niestety wydarzyło się coś, co wywróciło mój świat. Wszyscy siedzieli, gdy ojciec Andrzej otworzył trumnę. Nie było nikogo w środku. Trumna była pusta. Wszyscy wstali jak porażeni prądem. Pokój wypełnił się krzykami i westchnieniami gniewu. Jasne było, że ją porwano. Ojciec spędził noc na telefonach z domem pogrzebowym i policją. Podjęto kolejne śledztwo. Pogrzeb przełożono. Zacząłem czuć otępienie. Tamtej nocy pukanie pojawiło się znów o tej samej porze. Obudziłem się, słysząc je przy oknie. Puk, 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 puk. Ukryłem głowę pod poduszką. Puk, puk, puk. Dźwięk stawał się głośniejszy. Zrzuciłem poduszkę. Uderzyłem pięścią w szybę. Przestań. Hałas ucichł. Przykryłem się poduszką. Puk, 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 puk. Zorientowałem się, że pukanie dochodzi z szafy. Drżałem ze strachu. Drzwi pokoju powoli się uchyliły. Stała tam moja matka. Mamo, wyszeptałem. Wyglądała nienaturalnie. Uśmiechała się szeroko. Od razu wiedziałem, że to nie ona. Istota zrobiła krok w moją stronę. Widok przyprawił mnie o mdłości. To był ktoś noszący skórę matki. Przycisnąłem się do ściany. Chciałem uciekać, ale ciało mnie nie słuchało. Zastygnąłem ze strachu. Ich głos mieszał mój głos matki z głosem starca. Mówili, że możemy być razem. Istota zbliżyła się i zaczęła odklejać skórę ze swojej twarzy. Keczup spływał po mięsie. Wykorzystałem chwilę i wybiegłem do korytarza. Na jego końcu stał ojciec. Pomyślałem, że to ratunek. Tato, pomagaj, zawołałem. Zamiast ruszyć, ojciec tylko się uśmiechał. Jego skóra drgała nienaturalnie. Stał nieruchomo. Usłyszałem pukanie za plecami. Biegłem w dół schodów, ile sił w nogach. W połowie ktoś złapał mnie za ramię. To była skóra ojca. Drugą ręką przytrzymała mnie skóra matki. Nie mogłem się wyrwać. Ich głosy szeptały to samo zdanie.
Daj suba po part 2.